Witamy w kolejnym odcinku programu Enigma, w którym przybliżamy najciekawsze tajemnice, odkrycia i problemy świata współczesnej nauki. Druga wojna światowa przyczyniła się do rozwoju maszyn kodujących. Największe sekrety niemieckiej armii przekazywano za pomocą urządzenia wirnikowego o nazwie Enigma.
Maszyna szyfrująca Enigma jest bardzo ciekawym obiektem, bardzo ciekawym eksponatem z kilku względów. Przede wszystkim dlatego, że jest symbolem bardzo niezwykłej bitwy. Bitwy, jaka toczyła się w okresie II wojny światowej, ale bitwy, w której nie padł ani jeden wystrzał. Bitwy o tajemnice, bitwy o informacje. Była to batalia, która bardzo mocno zaważyła na losach zarówno zmagań na północnym Atlantyku, wojny konwojowej, jak i działań powietrznych nad Europą. Była to bitwa, w którą ogromny wkład wnieśli polscy matematycy i kryptolodzy. Gdyby nie maszyna szyfrująca i próby złamania kodu Enigmy, nie mielibyśmy dzisiaj komputerów.
Maszyna ta działa na zasadzie szyfru polialfabetycznego, czyli wykorzystuje podstawienia, wieloalfabetowe podstawienia. Tych podstawień dokonują wirniki, na których są zapisane litery alfabetu i odpowiednie krosowania, połączenia między literami na tych wirnikach. Wirniki są ze sobą połączone i podstawienia dokonuje się poprzez ciąg podstawień reprezentowanych przez te obracające się wirniki z nierówną szybkością.
Sama Enigma tak naprawdę wywodzi się jeszcze z I wojny światowej. Jej twórca Arthur Scherbius był matematykiem, inżynierem niemieckim, który opatentował Enigmę w 1918 roku. Już w kwietniu tego roku zgłosił się do dowództwa cesarskiej niemieckiej marynarki wojennej. Sam Scherbius rozpoczął produkcję Enigmy jako prywatny przedsiębiorca. Enigma była dostępna na rynku jako produkt handlowy. W połowie lat 20. XX wieku armia niemiecka powróciła do Enigmy, zaczęto się nią interesować ponownie. Wówczas poproszono Scherbiusa o to, aby dostosował Enigmę do celów wojskowych. On troszeczkę ją przerobił. Ta wersja handlowa, powszechnie dostępna na rynku, różniła się nieco od tej wersji wojskowej.
W skrócie można powiedzieć, że wersja wojskowa była trochę bardziej skomplikowana. Okazało się również, że Reichswehra, która chciała zamówić większą ilość tych maszyn szyfrujących, troszeczkę przeszacowała, bo był to sprzęt jak na tamte czasy dość drogi, ponieważ za jeden egzemplarz wówczas jego cenę szacowano na około 6000 ówczesnych dolarów. Była to dość duża cena. Niemniej jednak powoli Enigma zdobywała zaufanie niemieckich oficerów, niemieckiego dowództwa i była wprowadzana do użycia w armii. Zarekomendowano ją również do użytku w ministerstwach niemieckich, m.in. Ministerstwie Spraw Zagranicznych, ale również później, już w latach 30. zaczęły ją używać także agendy partyjne NSDAP. Najtrudniejszy do złamania, najbardziej skomplikowany kod miała Enigma stosowana w Kriegsmarine, później było Luftwaffe, na końcu wojska lądowe niemieckie.
Gdyby strona niemiecka wykorzystywała wszystkie możliwości, jakie dawała ta maszyna, to podejrzewam, że można powiedzieć, że nie byłoby praktyczne złamanie tego szyfru. Gdyż liczba kombinacji była olbrzymia, nie wszystkie kombinacje, które są możliwe, które były możliwe dla tej maszyny, nie były wykorzystywane. I pewne błędy czynione przez służby obsługujące tę maszynę powodowały, że udało się ten szyfr złamać.
Pracowali nad złamaniem kodu Enigmy Brytyjczycy, Francuzi, no i oczywiście również Polacy. I tutaj dochodzimy do tego wątku polskiego.
Rejewski, Zygalski, Różycki to byli trzej młodzi matematycy świeżo po studiach po Uniwersytecie Poznańskim i oni opracowali metodę matematyczną kryptoanalizy Enigmy.
Nie znając dokładnego wyglądu, dokładnej budowy Enigmy, mimo tego, że była dostępna ta wersja handlowa, nie znali dokładnej zasady działania tego urządzenia, tylko na podstawie kodów odtworzyli, zrekonstruowali. Znając samą zasadę działania, zrekonstruowali Enigmę i udało im się złamać tenże kod Enigmy. Udało im się rozszyfrować krótkie depesze nadawane Enigmą. Było to bardzo skomplikowane przedsięwzięcie matematyczne, wymagało to bardzo dużo czasu, skomplikowanych obliczeń długotrwałych. Oni wymyślali najróżniejsze sposoby łamania tego kodu. Ostatecznie udało im się ten kod złamać jeszcze przed wojną. Udało im się zrekonstruować tę maszynę. I te wszystkie informacje jeszcze przed wybuchem wojny zostały przekazane wywiadowi francuskiemu. Stamtąd trafiły do wiadomości Brytyjczyków, gdzie później w Bletchley Park w czasie wojny pracowano dalej nad rozszyfrowaniem kolejnych depesz.
Dzięki trzem polskim młodym matematykom Druga wojna światowa zakończyła się tak szybko, bo gdyby nie złamanie Enigmy, to nie wiadomo, jak potoczyłyby się losy drugiej wojny światowej. I powinniśmy bardzo pamiętać o tym i to szczególnie podkreślać, że można tak powiedzieć, że matematyka zwyciężyła w drugiej wojnie światowej.
Po prostu w trakcie wykładów, zajęć na uniwersytecie okazało się, że mają wybitne zdolności matematyczne. Pracowali w specjalnym ośrodku pod Warszawą, odizolowanym, odjeżdżali codziennie do pracy specjalnym autobusem, byli tam zawożeni. Pracowali w tym ośrodku, mieli do dyspozycji niedużą grupę ludzi do pomocy. Tą enigmę, którą zrekonstruowali taką domową, chałupniczą metodą przy użyciu podstawowych rzeczy w zakładzie ślusarskim, rzemieślniczym, zwykłym. Także patrząc później na możliwości techniczne, finansowe, jakie mieli Brytyjczycy czy Amerykanie, to one są oczywiście nieporównywalne i tu chociażby też należy się wielkie uznanie tym polskim służbom i polskim matematykom, że mając do dyspozycji tak niewielkie środki, byli w stanie dokonać tak wielkiej rzeczy. Oni wycofali się z polską armią i następnie dotarli do Francji, pracowali w polskich ośrodkach wywiadowczych przy naszej armii we Francji w 1940 roku. Udało im się ukryć na południu Francji w Vichy.
To wymagało sporej precyzji, żeby taka maszyna działała, o czym świadczyć mogą kłopoty Niemców z maszyną ośmiorotorową, która ze względu na niedoskonałości działania zacinała się.
Najtrudniej było z kodem Enigmy morskiej. No i to było ogromne wyzwanie dla matematyków i kryptologów brytyjskich. Niewątpliwie prace Polaków im w tym bardzo pomogły. Kiedy tonął niemiecki okręt podwodny, na pokładzie którego znajdowała się Enigma, bo na pokładzie każdego okrętu była taka Enigma, to byli pewni tego, że mimo tego, że sama maszyna, samo urządzenie wpadnie w ręce aliantów, to bez tych kodów dziennych oni i tak nie będą w stanie łamać tego szyfru, a kody dzienne były zapisywane na papierze, który rozpuszczał się w wodzie.
Dlaczego Brytyjczycy tak długo nie wspominali o odkodowaniu Enigmy przez Polaków?
Długi czas po wojnie to była maszyna objęta tajemnicą wojskową. Przypuszczam, że jakieś względy prestiżowe również były tu brane pod uwagę. Brytyjczycy nie chcieli się przyznać na pewno, że taki tak skomplikowany kod, do którego złamania oni musieli zaangażować ogromne środki razem z Amerykanami, złamało trzech ludzi, którzy mieli do dyspozycji kilka osób, bardzo skromny budżet.
W późniejszym okresie, no tutaj są duże zasługi też strony angielskiej, szczególnie Alana Turinga, który bazował na pracach polskich matematyków.
Nawet wówczas, kiedy Brytyjczycy odczytywali regularnie Enigmę, kiedy byli w stanie tą Enigmę wykorzystywać na bieżąco, te depesze, nawet wówczas starali się to robić w taki sposób, aby Niemcy się nie dowiedzieli o tym, że oni czytają wiadomości przesyłane Enigmą. Nawet wówczas, kiedy ustalili pozycję wszystkich podwodnych transportowców, tak zwanych tych ubotów, które nazywano mlecznymi krowami, czyli te, które dostarczały innym bojowym jednostkom paliwo na morzu, torpedy, ustalili, gdzie się znajdują i można je było wszystkie zniszczyć, odcinając zaopatrzenie tym jednostkom bojowym. Nawet wówczas tego nie zrobiono. Z tego względu, że taka jednorazowa akcja dałaby Niemcom do myślenia i być może domyśliliby się, że Enigma została złamana. W związku z tym nawet w czasie wojny ta Enigma nie była wykorzystywana tak, jakby mogła być wykorzystywana, w sensie informacje pozyskane po złamaniu tego kodu. Stąd było to tak tajne i tak ważne. Poza tym sprzęt, który powstał do rozkodowywania tych informacji, czyli powiedzmy pierwsze komputery, też był tajnym sprzętem wojskowym. Tego nie można było ujawnić. W związku z tym wywiad brytyjski i wywiad amerykański bardzo strzegły tych tajemnic. Strzegły tego, że ten szyfr został złamany. Niemcy do końca o tym nie wiedzieli. Ba, na przykład Karl Dönitz w swoich wspomnieniach napisanych już po wyjściu z więzienia ze Spandau pisze, że było to dla niego ogromne zaskoczenie, jak ileś lat po wojnie dowiedział się o tym, że Brytyjczycy czytali szyfr Enigmy.
Niemcy udoskonalili Enigmę, tworząc maszynę Lorenza, potocznie zwaną przez aliantów Tuńczykiem.
Była maszyną, która była sprzężona, maszyną typu rotorowego, sprzężoną z dalekopisem. Nieporównywalnie większa moc kryptograficzna takiej maszyny, jeżeli miała ona 12 rotorów już, nie? To jest w porównaniu z tą zwykłą, nazwijmy Enigmą, to była dużo bardziej zaawansowana.
Anglicy i Amerykanie jednak pilnowali tego swojego odkrycia bardzo dokładnie, nie chwalili się nikomu, niewiele osób o tym wiedziało. I tu można powiedzieć, że troszeczkę też jakby światło rzuca na to ten egzemplarz Enigmy, który jest w tej chwili w naszych zbiorach, ponieważ my wypożyczyliśmy go z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. I ten konkretny egzemplarz był używany do szkolenia, przypuszczam, że kryptologów, być może agentów. On był używany jeszcze jakiś czas po wojnie. Niemcy zastosowali tutaj do tego również możliwość do Enigmy dołączenia czegoś w rodzaju drukarki, czegoś, co drukowało ten kod wygenerowany przez Enigmę na takich kartach perforowanych z otworkami. Coś takiego i to można było w tym Jakby przesłać dalej i na tej podstawie w innym miejscu odtworzyć ten kod, w sensie odczytać go, ale nie deszyfrując go, tylko odtworzyć ten zaszyfrowany tekst. Ta maszyna jest przerobiona, ona tu z przodu powinna mieć łącznicę specjalną, tak jak to oryginalne niemieckie maszyny miały, która ta łącznica elektryczna dodatkowo zwiększała ilość możliwości kombinacji, ilość tych kombinacji szyfrujących. Dodany jest tu jeszcze jeden wirnik, którego pierwotnie też tu nie było. Tak jak Kriegsmarine stosowało maszyny kilkuwirnikowe, to znaczy cztero czy nawet więcej wirnikowe, ale nigdy te wirniki jednocześnie wszystkie nie były w tej maszynie. Tutaj mamy jednocześnie 5 wirników zamontowanych i jest tu widoczna ewidentna ingerencja powojenna. Wycięto otwór, żeby ten piąty wirnik się zmieścił. Nigdy w oryginalnej niemieckiej Enigmie jednocześnie 5 wirników nie było. Tych wirników stosowano większą ilość, ale wymieniano je.
Do odszyfrowania niemieckich depesz alianci stworzyli pierwsze komputery. Maszyny te, choć bardzo awaryjne, były przełomowym odkryciem.
Druga wojna światowa to jest właśnie rozwój maszyn rotorowych, które bezpośrednio poprzedziły to, z czym mamy teraz do czynienia, czyli algorytmy szyfrujące realizowane przez komputery.
Ciekawym rozwiązaniem był amerykański Colossus.
To był komputer specjalnie zbudowany dla celów, można nazwać to już komputerem, tak? Można nazwać tę maszynę komputerem, która ta maszyna umożliwiła kryptoanalizę tych bardziej zaawansowanych wersji Enigmy. Kilka pomieszczeń zajmowało olbrzymie szafy wypełnione lampami elektronowymi, bo to była maszyna już, która wykorzystywała elektronikę ówczesną. Niezwykle dużo prądu potrzebowała. Ja mogę ze swojego doświadczenia powiedzieć, już oczywiście z lat 60., kiedy byłem studentem naszego wydziału i byłem na praktyce w Warszawie, w Polskiej Akademii Nauk, gdzie był właśnie komputer. No, to już były bardziej późniejsze czasy, bardziej zaawansowane i tam no, w pomieszczeniach Pałacu Kultury i Nauki stał taki komputer wykonany w technologii nieco nowocześniejszej niż ten Colossus. I tam cały czas panowie technicy, to ich była cała grupa i biegali i konserwowali, wymieniali elementy. Polska była pionierem, jeśli chodzi o komputery. Pierwsze komputery to powstały w Polsce, już były W latach 50., na początku lat 60. I tu na Politechnice Gdańskiej mieliśmy w centrum obliczeniowym komputer ZAM-2 Beta, który wykorzystywał pamięci magnetostrykcyjne, czyli pamięci na drucie stalowym. I maszyna ta korzystała z języka programowania SACO, który był opracowany przez polskiego matematyka Łukasiewicza. I do tej pory ta metoda Łukasiewicza jest wykorzystywana w komputerach. Gdyby, no powiedzmy, system był trochę inny i bardziej dostrzegał, że to jest przyszłość, a nie huty i kopalnie.
Z redakcją możecie skontaktować się pod adresem enigma@wp.tv. Pozostałe odcinki programu znajdziecie pod adresem enigma.wp.tv.